Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj pokażę Państwu, jak wyglądał nasz skromny stół wielkanocny w Kolibie Króla Pustkowia. No oczywiście Król Pustkowia z królową tutaj prowadzi życie naprawdę dostojne w chwale. No i poniekąd także życie, które ma służyć jako poręka do rozwoju praw przyszłości. No tak to już jest, drodzy Państwo. Niektórzy nakładają sobie przeróżne obowiązki na siebie, na swój żywot. No na przykład stają się ambicjonalnymi ćwokami, chcącymi zrobić jakąś tam karierę polityczną, chcącymi jakieś tam sukcesiki osiągać. O wszystko, o co się ewentualnie modlą, czy jest to rodzaj jakiejś takiej mantry nawet, czy afirmacji, to są sukcesy, które oni sami mają, prawda, odnosić na tle innych, a w zasadzie ja bym powiedział kosztem innych. Święta wielkanocne to są bardzo specyficzne święta, to są specyficzne święta i nie chciałbym tutaj koniecznie już traktować świąt Wielkiej Nocy w kategoriach chrześcijaństwa. W ogóle symbol jajka jest bardzo ciekawym symbolem, znanym jeszcze oczywiście z czasów pogańskich, tak to nazwijmy, prawda, tutaj bogini Ostara wykorzystywała te symbole, nie tylko symbole jajka, także symbole króliczka, czy tego zajączka, którego dzisiaj też mamy umieszczonego bardzo często wśród tych dań ustawianych na bardzo często suto zastawionych stołach. To są symbole pogańskie, zresztą tak samo jak śmigus dyngus, to święto, ten lany poniedziałek, to jest też, jakby to powiedzieć, nie dość, że ten zwyczaj nie jest praktykowany w wielu częściach świata, bo jedynie na terenie Polski, Czech, Słowacji i zdaje się zachodniej Ukrainy, to tylko tutaj ten zwyczaj panuje, ale to jest święto słowiańskie, zwyczaj pogański, słowiański, który także przeniósł się do świąt obchodzonych teraz, świąt Wielkiej Nocy. Kościół wykorzystał to, skoro nie udało mu się tego zwyczaju wykorzenić, wyplenić, to wykorzystał śmigus dyngus jako swego rodzaju, to oblewanie wodą miało wówczas symbolizować jakby obmywanie z grzechu. Nie ma sensu teraz oczywiście wchodzić głęboko w analizę tego dokładnie, jakie były, czy jak wyglądały pierwotnie ten zwyczaj śmigus dyngus. W każdym bądź razie symbol jajka, symbol życia, symbol odrodzenia, symbol także wiary w coś, co daje nam nadzieję w tradycji chrześcijańskiej już na oczywiście zbawienie, bo Chrystus umiera, gwarantuje tym samym wszystkim, którzy pójdą za nim, życie w raju. Otóż, drodzy Państwo, życia na tym świecie nie było od tysięcy lat, nikt tego życia nie widział, więc ciężko byłoby nawet myśleć, W tak fatalnej kondycji mentalnej i umysłowej, jakiej ludzie dzisiaj na świecie się pojawiają, żeby cokolwiek w tym stanie tego udręczonego kandydata na człowieka, żeby to wszystko miało wyglądać jakoś inaczej. Tak się, drodzy Państwo, nie stanie. Nasz stół wielkanocny to jest stół dość skromny, stosunkowo skromny. Myśmy kupili przed świętami Wielkiej Nocy tutaj od okolicznych rolników zarówno i jajka, i warzywa, z których przyrządzaliśmy następnie, czy to jakieś sałatki, czy to buraczki robiliśmy, czy to chrzan robiliśmy, ale przede wszystkim mięso, to było 12 kg mięsa, kupiliśmy łącznie od okolicznych rolników. Zresztą to Państwo teraz wszystko widzicie na stole wielkanocnym. Ktoś od razu powie, że 12 kilo to jest dużo. No może i to jest dużo. Troszkę rozdaliśmy oczywiście rodzinie. Za to wszystko zapłaciliśmy za te 12 kg mięsa 500 zł. To są wyroby najwyższej jakości, których nie da się w ogóle kupić w żadnym sklepie, w żadnym markecie. To są wyroby naprawdę smaczne. My konsumujemy te zarówno szynki, te balerony, ten schab. Teraz oczywiście na stole pojawiły się także kabanosy, jest pasztet świąteczny także, czy kiełbasa biała, bo był też żurek oczywiście na stole. Ale generalnie rzecz biorąc, my dostęp do tych produktów mamy cały czas, cały czas z nich korzystamy. Te święta oczywiście są taką specyficzną okazją do tego, żeby jeszcze cieszyć się dodatkowo w sposób szczególny tym, co nam tutaj okoliczni rolnicy naprawdę oferują, jak o nas, ja bym powiedział, dbają. Więc muszę przyznać, że taki wydatek świąteczny, czy taki koszt, jaki należało ponieść, żeby takie święta zorganizować, w naszym tutaj przypadku, to nie był koszt dość duży, bo tego jedzenia mamy naprawdę na cały miesiąc z całą pewnością. Tutaj z królową będziemy się posilać, będziemy oczywiście się żywić tym, co rolnik daje. Jak już powiedziałem, święta skromne, bez żadnego tutaj nie wiadomo czego, jedno ciasto, sernik, zresztą też tutaj od rolnika pojawił się na stole, jedna sałatka, tych wędlinek, trochę jajko, żurek, prawda, do tego dochodzą jeszcze nalewki, które sobie też sami tutaj robimy, no między innymi z krzewów aronii, który tutaj za mną rośnie, buraczki, chrzan. To jest w zasadzie to wszystko, co na tym stole u nas się, drodzy Państwo, znalazło. Więc jak już powiedziałem, w naszym przypadku nie był to wydatek aż tak, powiedziałbym, duży, żebyśmy teraz musieli powiedzieć, Że no, te święta mocno jakoś po kieszeni nam się odbiły. No, raz w miesiącu i tak robimy mniej więcej, czy raz na jakiś tam czas, bo to w zależności od tego, kiedy rolnik tutaj produkuje, ale czy to jeden gospodarz, czy to drugi gospodarz, zawsze można podejść, zawsze można coś kupić. Do sklepu jeździmy bardzo rzadko i muszę Państwu powiedzieć, że na stole świątecznym to w zasadzie nie wiem, czy jakiś tam produkt się znalazł kupiony w sklepie, bo i majonez został zrobiony tutaj w Kolibie. Wszystkie te produkty w zasadzie, być może jakieś dodatki do ciasta, no tam królowa może coś kupiła, nie wiem, jakiś krem pistacjowy, czy już nawet nie wiem co, ale generalnie rzecz biorąc to są święta z produktów zrobione tylko i wyłącznie tych, które dostępne są tutaj u okolicznego rolnika. Sernik oczywiście pyszny, wspaniały, no bo to ser zrobiony z, prawda, tutaj nieopodal taka pani to wyrabia, produkuje. Prawdopodobnie już chyba za niedługo nie będzie tego robić, bo tam ktoś przyjechał i doczepił się, że ta cała procedura wytwarzania tego sera, no to tak nie do końca się podoba przedstawicielom Unii Europejskiej. Więc takie święta u Króla Pustkowia, święta godne, święta pełne oczywiście refleksji, pełne także życia, którego na tym świecie nie widzimy. Nie wiem, czy Państwo wiecie także, jaki jest największy grzech Kościoła katolickiego. Największy grzech Kościoła katolickiego to jest walka ze śmiercią. Tischner oczywiście był mistrzem w tych wywodach, w których to stwierdza, że śmierć jest dziełem szatana. Otóż śmierć nie jest żadnym dziełem szatana, ludzie drodzy. Żeby się prawda na tym świecie mogła rodzić i żeby życie w ogóle mogło powstawać. Życie w tej najwyższej formie, tej wartości odwróconej od świata przyrody. Ludzie sobie nawet nie zdają sprawy z tego, że jesteśmy ludźmi, a dla ludzi świadomość biologiczna, czy taka czysto biologiczna, związana z walką o przetrwanie, z kalkulacją, z manipulacją, ona jest umniejszona albo nawet zredukowana do takiej rangi nie mającej tak naprawdę żadnego znaczenia. Żeby się prawda mogła rodzić w społeczeństwie, w narodach, w ludziach na całym świecie, potrzebna jest redukcja patologicznego czynnika doświadczenia, czyli zwrot, mówiąc już bardzo prosto, przeciwko życiu. Kiedy ja mam przetrwać, kiedy ja mam swój interes załatwić, kiedy ja mam osiągnąć swoje cele i działać w tym duchu właśnie, to mogę to zrobić tylko kosztem was. To waszym kosztem mogę osiągnąć swoje cele. Jeśli będę działał w sposób przeciwstawny, no to oczywiście, że swoich celów nie osiągnę, nie zdobędę ani uznania, ani sławy, ani nawet nie zarobię na swoje nędzne życie. Prawda? Ale nie o to tutaj chodzi. Prawda może się rodzić jedynie poprzez śmierć. Wpuszczenie śmierci w nasze życie Może otwierać nam drogę do prawdy. Nie chodzi tutaj o formalną śmierć mającą na celu nas, nie wiem, zniszczyć, zrobić nam krzywdę, czy w ogóle zabić. Nie. Śmierć jako doświadczenie uwalniania się od własnej brzydoty. Kiedy ja słyszę, że ktoś mówi, że szatan zawsze przegrywa, szatan przegrywa, szatan zawsze wygra. Dlatego, żeby przetrwać, ludzie są w stanie działać na rzecz, nawet czyniąc pewne dobre uczynki, działać na rzecz swojego partykularnego interesu. Dobro nawet Jezusa Chrystusa zostało zdeterminowane w skutku. Proszę sobie wyobrazić. Bo ludzie czynią dobro w nadziei na to, że trafią do raju. Już samo czynienie dobra nie jest dla nich nagrodą, a tak powinno być, bo dobro nie może być zdeterminowane w skutku. Już samo to, że czynisz dobro, powinno być dla ciebie nagrodą najwyższą, a nie obietnica tam w jakimś raju. Szatan zawsze zwycięża. Widzimy to na świecie, na kartach naszego nieszczęsnego, prawda, życia tej cywilizacji. Od zarania dziejów po dzień dzisiejszy widzimy dokładnie to samo. Jest jedna wielka manipulacja, manipulacja faktami, manipulacja rzekomymi prawdami, podszywanie się pod ludzi dobrych, poszukujących jakiegoś tam zbawienia, czy szukających nawet rzekomego pocieszenia w Bogu, który się nami zaopiekuje, który da nam oczywiście jakąś porękę, że świat się wreszcie uspokoi, że nie wiem, nastanie pokój, nastanie harmonia. Gdzie to widzieliście na kartach dziejów? Nigdy tego nie widzieliście w gruncie rzeczy, nawet w każdej epoce, jaka już się wydarzyła na kartach historii, nie można było znaleźć nawet w minimalnym stopniu tego, co mogłoby zapowiadać jakiś zwrot ku lepszemu. Jest coraz gorzej. A w tym udręczonym świecie, w którym już duch właśnie fizyki kwantowej się odzywa, sztucznej inteligencji, która będzie ludziom życie wydłużać w nieskończoność, bo oni chcą przetrwać za wszelką cenę. Oni tak strasznie chcą przetrwać. Oni się pozwolą zniewolić sztucznej inteligencji. Oni pozwolą, żeby sztuczna inteligencja wytworzyła dla nich najlepsze, optymalne systemy. Pięknie, żeby się czuli wspaniale, prawda, żeby mieli święty spokój. Najlepiej, żeby swoje chore umysły mogli przenieść do syntetycznego ciała. Zobaczcie, tak wygląda dzisiaj świat. Świat zaraz będzie coraz bardziej chory. Ale czym jest obecna fizyka kwantowa? Jest niczym innym jak nową odpowiedzią na raj religijny. Bo przecież to był jeden wielki trik, sztuczka Kościoła katolickiego, żeby ludziom obiecać, że tam jest gdzieś raj. Jeszcze w dzisiejszym filmie na kanale mówiłem, że nic takiego który się pojawił rano, nic takiego nie istnieje i we wczorajszym także wspominałem, że to jest tylko fortel. Kościół dzięki temu zrobił fenomenalny, wspaniały interes, dlatego że żywił się ludzkim lękiem przed śmiercią. Ludzie się tak boją tej śmierci, a jak się boją śmierci, to boją się prawdy, że stają się nie tylko niewolnikami Kościoła katolickiego, prowadzonymi jak te barany zwykłe, bo przecież parafianin, nie wiem, czy wiecie, kto to jest w ogóle parafianin. No to jest ta owieczka, no to jest ten baran, który potrzebuje tego księdza, czyli ksiądz, czyli w pewnym sensie etymologia prowadzi nas do słowa książę. Ten książę prowadzi te swoje owieczki, które same nie potrafią rozwiązać swojego problemu moralnego, problemu wolności, prawda, stając się niewolnikami Kościoła katolickiego. Ludzie byli w stanie oddawać całe majątki Kościołowi katolickiemu, który gromadził fortunę przecież na przestrzeni dziejów. Jakiś tam ksiądz, biskup czy papież im obiecał zbawienie. Nic takiego się nie stanie. Obecna nauka to jest nauka, która jest lustrem Kościoła katolickiego w tych swoich rajach, w tych budowlach, w tych twierdzach pewności, w tej głupocie. Ludzie nawet nie wiedzą, do czego służy zło moralne. Król Pustkowia wielokrotnie mówił, że zło moralne musi służyć postępowi, bo jeśli zło moralne postępowi nie będzie służyło, czyli to jest ta śmierć, symbol tego życia, o którym tutaj mówimy, to przeistoczy się w zło destruktywne i tak wybuchnie konflikt, wojna i tak wszystko doprowadzi do zdestabilizowania nastrojów społecznych. Tak też ci, którzy myślą, że są tacy dobrzy, piękni, wspaniali, ci, którzy mają rzekomo tyle pokory, którzy tutaj klękają przed Bogiem chrześcijańskim, to z drugiej strony są także ludźmi ułomnymi kompletnie, bo ten Bóg się od nich odwraca. Bóg się od nich odwraca i Bóg nie ma jakiegoś zwierzchnika, jakiegoś namiestnika na ziemi. Do Boga można dotrzeć poprzez ideę. A najgorszą rzeczą jest to, że ktoś przyszedł, stanął, określił się królem świata, zdobywając nad nimi władzę taką, że to aż w głowie się nie mieści. A gdzie Bóg szuka władzy nad nami? Proszę mi pokazać, w którym miejscu Bóg szuka władzy. Prawda, która miałaby się rodzić cały czas poprzez solenne, codzienne odzieranie naszego życia ze złudzeń na drodze rodzenia prawdy, gdzie się eliminuje każdego szkodnika, który władzy szuka, który chce swój interes załatwić, który ludzi niewoli, który dzięki tym ludziom zdobywa czy to jakieś pozycje, czy tak jak w przypadku wszelkich organizacji, które powołują do życia jakieś religie, jakieś lobby, lansuje pewne mody myślenia, które z refleksją nic nie mają wspólnego. To wszystko powinno być niszczone. Ludzie powinni stawać się konstytucją sensu sami w sobie, A żeby następnie w tej wolności nikt ich nie mógł kupić, nikt ich nie mógł zniewolić i nikt ich nie mógł skrępować w żaden sposób, bo dla nich ważniejsza byłaby śmierć niż potępienie. Pokażcie mi chociaż jednego chrześcijanina, który naśladowałby Jezusa Chrystusa. Pokażcie mi takiego jednego, który gotowy by był spłonąć na stosie. No może taki jeden się znajdzie z immunitetem przy tej okazji, ale reszta to jest wszystko jedna wielka kalkulacja i cwaniactwo. Zatem, drodzy Państwo, dzisiaj na tyle z mojej strony. Takie święta godne u Króla Pustkowia, jeśli mogę tak powiedzieć, na stole. Oczywiście ustawiliśmy to, co z reguły i tak jemy cały czas, no ale ta oprawa, ta symbolika i zarówno wiosny, odrodzenia tego jajka, ona jest widoczna w przyrodzie i była widoczna od wieków, niekoniecznie także przy okazji świąt wielkanocnych. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.